Idzie Ecik do teściowej na urodziny, był zaproszony, nie? A on <laughs> nie za bardzo z nią tak, a miał też ochota się coś wypić, a ona w ogóle przeciw piciu to ona była soroń, nie? No i co sam wymyśli? <laughs> Wiem. Poszedł do takiego sklepu, kaj alkohol też był i kup, patrzył w Angebocie tako, tako wódka, tak, taką kryształową, richtig. A on mówi, kurde, to, to jeszcze na tej flaszce by jeszcze szło zarobić. To kupia jej to. <laughs> No i poszło tam do niej. No, teściunio, siemano, tutaj proszę. A to ja, jak to przecież wiesz, że ja jestem strikt przeciwko alkohol, nie? On tak, o, nie martw się, ja ją za ciebie wypiję, ale za to musisz mi dać ta flaszka, nie? <laughs> No, to, no. To jest dopiero chytrość, kurde.